Za pomocą zestawu do pompowania opon można naprawić uszkodzoną oponę, o ile tylko przebicie nie znajduje się na bocznej ściance, a jego wielkość nie przekracza 4 mm. Przed wykonaniem naprawy zaparkuj samochód z dala od ruchu drogowego. Włącz światła awaryjne i pamiętaj o załączeniu hamulca parkingowego.
Zestaw do pompowania opon znajduje się w bagażniku pojazdu.
W zależności od modelu podłącz lub przykręć przewód elastyczny sprężarki do butelki. Następnie podłącz złącze butli do napełniania do zaworu na kole. Na koniec podłącz kabel zasilania elektrycznego do gniazdka akcesoriów. Dane techniczne ciśnienia w oponach są podane na ramie drzwi od strony kierowcy. Włącz silnik. Następnie uruchom sprężarkę, aby uzyskać wymagane ciśnienie. Jeżeli po 15 minutach nie zostanie uzyskane ciśnienie 1,8 bara, naprawa nie jest możliwa. W takim przypadku należy się skontaktować z autoryzowanym serwisem. Po zakończeniu naprawy przejedź około 3 km z prędkością poniżej 60 km na godzinę, aby równomiernie rozprowadzić produkt w oponie, a następnie zatrzymaj się i sprawdź powietrze. Pamiętaj, że ciśnienie w oponach należy sprawdzać, gdy nie są one rozgrzane. Jeżeli ciśnienie jest wyższe niż 1,3 bara, ale niższe niż zalecane, należy wyregulować przy użyciu zestawu do pompowania opon. Jeżeli ciśnienie w oponie jest niższe niż 1,3 bara, nie można jej naprawić. W takim przypadku należy się skontaktować z autoryzowanym serwisem. Uwaga, ta naprawa ma charakter jedynie tymczasowy. Umożliwi ona jazdę z prędkością maksymalnie 80 km na godzinę na odległość nie większą niż 200 km. Pamiętaj, aby jak najszybciej wymienić oponę albo oddać ją do wulkanizatora.